Cześć wszystkim, z tej strony Radek Chodkowski, humanista na giełdzie. Zaczynamy kolejne, ostatnie już w tym roku albo pierwsze w nowym roku, ciężko powiedzieć, zestawienie spółek ciekawych technicznie. Dziś jest piątek, jak zapewne widzicie, notowania już się zakończyły, w związku z czym możemy kilka rzeczy powiedzieć o tym, co się wydarzyło w ostatnim czasie, a wydarzyło się sporo i jak to może wyglądać, jeśli chodzi o początek przyszłego roku, czyli głównie, głównie pierwszy miesiąc, ponieważ w perspektywie miesiąca mniej więcej funkcjonujemy. Żeby tutaj jakoś oddać to, że rok się kończy, przejdziemy do skali z akurat z danego roku. Nie będę robił podsumowania, bo podsumowań to pewnie znajdziecie całą masę na różnych innych blogach, więc nie będę się powtarzał generalnie. Jak się rok kończy, to zazwyczaj są podsumowania, więc tego będzie pełno. No krótko mówiąc, widzicie, co się dzieje. Co się dzieje. Około dwadzieścia procent bodajże jest to wzrost w ciągu, w ciągu całego roku. Grudzień również bardzo dobry. Przypominam, że w listopadzie, gdzie był koniec listopada? Tutaj. Byliśmy w tym momencie, ja stawiałem na to, że opór się utrzyma, właśnie, że tutaj swing się, się zakończy. No jak widzimy, odbyło się to zupełnie inaczej. Wyszliśmy w górę, to były poziomy dwa tysiące czterysta dziesięć czy dwadzieścia, jesteśmy w okolicach dwa tysiące sześćset. Także duża, duża, duża zmiana. Dużo to wszystko poszło w górę. Widzimy, że no od listopada to jest, to jest trzysta punktów. Także masa, masa dystansu. Próbując pomyśleć cokolwiek nad tym, jak to może wyglądać w styczniu, no ja jednak obstawiam wariant spadkowy, to znaczy ja uważam, że swingi mają określoną długość, po pewnym czasie musi nastąpić korekta, w związku z czym tutaj już oczekiwałem korekty w związku z oporem. Tutaj im wyżej, tym w zasadzie ta korekta wydawała się bardziej prawdopodobna. Obecnie widzimy, mimo że dzisiaj, no możemy nawet trochę zbliżyć, mimo że dzisiaj zrobiliśmy nowe maksima, co prawda nie na zakończenie sesji, ale intradayowe, nowe maksima w tym dwa tysiące dwunastym roku, także sesja pozytywnie akurat w tym aspekcie się zakończyła. Natomiast już tutaj widzimy coś w rodzaju konsolidacji. I mając na uwadze, że ta konsolidacja jest na końcu tak dynamicznego ruchu w górę, no ja ciągle widzę ryzyko spadków. Możecie mówić, że im wyżej idzie, idzie, tym ja bardziej widzę ryzyko spadków, natomiast raczej właśnie jestem zwolennikiem, no, tak to nie widać. Raczej byłbym zwolennikiem tutaj już szukania krótkich pozycji. Oczywiście może, znaczy no nie, krótkich pozycji też za wcześnie. W każdym razie po prostu jestem uczulony na to, że im wyżej to idzie, tym bardziej prawdopodobna jest korekta. Więc nie ma przeszkód, żeby i styczeń był wzrostowy.
Chociaż no nie powiem, że to jest mało prawdopodobne, ponieważ o prawdopodobieństwach nie będziemy tutaj mówić. Natomiast no, ja dopuszczam korektę i to mając na uwadze skalę ruchu wzrostowego, też ta korekta może być całkiem okazała. Także dosyć sporo dzisiaj o indeksie, no ale rok się zakończył i widzimy, że naprawdę te ostatnie dwa miesiące <laughs> no były spore. Co prawda jeszcze nie liczyłem jakiegoś tam swojego performansu za, za ten rok, ale widać, że końcówka roku naprawdę pomogła, zwłaszcza że ja też gdzieś tam głównie w akcjach póki co. Dobra, lecimy tradycyjnie dosyć szybko. Mam nadzieję, że nie będzie tych spółek aż tyle, co w ostatnim zestawieniu. Oczywiście też mam na uwadze to, że, że to ryzyko korekty jest w mojej ocenie wysokie, więc same perspektywy kupna no też, też by były dosyć, dosyć ryzykowne, no ale niemniej, niemniej niech będzie. Kolejny problem, który mi się nasunął tak w miarę jakiegoś tam przygotowywania się do dzisiaj, znaczy ja nie oglądałem tego, co dzisiaj oglądamy. Te spółki widzę po raz pierwszy w tym miesiącu, zwłaszcza że w ciągu miesiąca również nie przeglądałem ich ani razu, ale sobie obejrzałem wideo z zeszłego miesiąca i dochodzę do wniosku, że my wybieramy ciągle te same spółki, przynajmniej ja je wybieram, w związku z czym zastanawiam się, czy nie pominąć ich świadomie. To znaczy wybrać tylko to, czego jeszcze nie było, tylko to, o czym jeszcze nie mówiłem, coś, co się w zestawieniu jeszcze nie znalazło, tak? Ponieważ e, oczywiście komfortową sytuacją jest, kiedy coś rośnie z miesiąca na miesiąc i ja mogę o tym mówić i mówić i mówić, a to co miesiąc jest wyżej, wyżej, wyżej. E, niektórzy nawet mówią, że inwestowanie powinno być nudne, e, ponieważ pienie- zarabianie pieniędzy nie musi się cechować tutaj dużą dozą emocji. E, zastanawiam się tu, czy tutaj gdzieś nie spróbować czegoś takiego, ale płynność jest nieduża, poza tym to nie ma być zagranie spekulacyjne na spółce, która się mocno zmienia, w związku z czym sobie odpuszczę. Zastanawiam się po prostu, czy tych spółek nie, nie pomijać, tak? Czyli po prostu nie brać pod uwagę tych spółek, które się pojawiają z miesiąca na miesiąc, ponieważ znając siebie i moje preferencje, prawdopodobnie w tych ulubionych, które dzisiaj wybiorę, też znajdzie się osiemdziesiąt procent tego, co się znalazło w poprzednim miesiącu albo dwa miesiące temu. Być może coś pominę, bo, bo mi umknie, ale zazwyczaj te spółki są podobne. No. Z drugiej strony to chyba dobrze, ponieważ no, jeśli kryteria C C C też mieliśmy w zeszłym miesiącu, więc powiedzmy, że jej nie wezmę, tak o, żeby teraz zamanifestować, że, że nie biorę, ale pewnie znowu wezmę kilka spółek, które się pojawią. Także no, niektóre spółki są po prostu nudne, one rosną Ciech. Ciechu nie wezmę. Z Ciechem jest ciekawa sprawa, ponieważ tutaj jest pakiet trzydzieści siedem procent bodajże Skarbu Państwa i te akcje mają być wnoszone do programu Inwestycje Polskie. Więc gdzieś w perspektywie Comarch weźmiemy. Gdzieś w perspektywie najbliższej przyszłości jest to, że te trzydzieści siedem procent Skarb Państwa wrzuci na rynek. Ciekawe, jak to będzie wyglądało, bo to chyba jest jeden z największych pakietów, jeśli chodzi o procentową wartość spółki. Tam oczywiście są duże, duże pakiety P Z U i tak dalej, ale one procentowo stanowią mniejszą wartość spółki. Chyba tutaj pod czterdzieści procent w Ciechu to jest największy pakiet, jaki ma być właśnie wrzucony do tych inwestycji polskich. No zobaczymy, jak to wpłynie na kurs. Podobnież akcje mają być uwalniane powoli. Zobaczymy, jak to w praktyce wyjdzie. Widać, że mimo tego, że ostatnie dwa miesiące były naprawdę fenomenalne, jeśli chodzi o rynek, to spółki bardzo często znajdują się ciągle w trendach spadkowych. Tak jak tutaj. To tutaj nie widać wzrostów na Enei. To jest chyba spółka energetyczna, więc ktoś to reklamuje. Nie pamiętam już kto. Że, że, że po prostu tutaj nie wszędzie znajduje odbicie mm, Energoinsta. To ostatnio odrzuciliśmy z powodu małego, małych obrotów. Nie wszędzie znajduje to odbicie w cenie. Też może to być jakiś taki wskaźnik, że o ile oczywiście są tak dynamiczne wzrosty, że ze złoty pięćdziesiąt na trzy pięćdziesiąt, to, to duża część spółek po prostu nie rośnie razem z rynkiem. Ja staram się wyrabiać. O, to jest Eurocash. Ostatnio też go nie wzięliśmy. To było gdzieś tutaj. Widzimy, że poszedł w górę, po czym wrócił. No to nie jest jakaś idealna sytuacja, w której bym kupił akcję tej spółki, więc odrzucimy. Zapomniałem, o czym mówiłem, słuchajcie. Niestety czasami też mi się tak zdarza. Famur weźmiemy. Famur też się pojawia od szeregu miesięcy w tym zestawieniu. Ogólnie ja te spółki dobieram pod kątem takiego spokojnego inwestowania a la I K E. To znaczy, że to nie mają być krótkoterminowe, spekulacyjne zagrania, tylko Getin. No rośnie. Może się odwróci. To nie mają być zagrania spekulacyjne, tylko takie dłuższe, dłuższe terminowe, w związku z czym no jest, jest trochę inne podejście. Mniej takich krótkoterminowych wsparć oporów, jakichś szybkich strzałów na formację, nie wiem, trójkąta. Tylko dobrze jest je, o, G T C. No w porównaniu do ostatniego miesiąca, kiedy ją wrzuciliśmy, no widzę znaczną poprawę. Także możemy ją dodać, bo póki co ciągle idzie w górę. Hmm, także te spółeczki no trochę inaczej też dobieram. Do portfeli bardziej spekulacyjnych, nazwijmy to bardziej aktywnych, wybierałbym je pod nieco innym też kątem.
Nie wiem, czy słyszycie w tle, w każdym razie strzelają fajerwerki. Już się ludzie przygotowują, sprawdzają swoje zapasy. Sylwester za ile? Za trzy dni. Także trzeba też żyć czymś innym poza giełdą. O, to jest bardzo ważne wskazanie, korzystając z tego, że w poniedziałek nie ma sesji. Integer. No Integera też mieliśmy poprzednio. To może umówmy się tak, że ja to wrzucę, ale później wywalimy to, co już mieliśmy w poprzednich zestawieniach, coś, co znacie, coś, o czym mówiłem. Także też pamiętajcie, żeby nie żyć samą giełdą, bo to też można się zapędzić i człowiek przyklei się do komputera na nie wiadomo ile. No i, i mu życie ucieknie, bo tak też czasami bywa. Może nie są to tak skrajne sytuacje jak ci gracze, którzy gdzieś tam ileś, ileś godzin spędzają, po czym umierają z głodu i wycieńczenia przed Counter-Strike'iem, Battlefieldem, trójką czy czymkolwiek innym. No ale mniej więcej ten sam deseń, jeśli chodzi o uzależnienie od na przykład Forexu, tak, bo może giełda sama nie jest aż tak uzależniająca jak, jak akurat konkretnie Forex. Czy to dodamy? Nie. Nie dodamy. <laughs> No i Krezus, no, no. Nie wiem, no to znaczy to jest taki problem, tak? Czyli jeśli mamy trend dwuletni, to przez ile miesięcy muszę ją jeszcze dodawać, żeby uznać, że trend się odwrócił? No musiałoby to naprawdę mocno polecieć, żeby uznać, że trend się odwrócił. Także to jest ten problem z tym dodawaniem spółek z miesiąca na miesiąc. No ale wrzucimy, no bo chodzi o to, żeby to zarabiało pieniądze, a nie, nie, nie musi być co miesiąc co innego. Wiem, że sam sobie przeczę w tym momencie, ale też chcę, żebyście i wy coś zobaczyli ciekawego, coś, co można skomentować inaczej niż ten sam zestaw plus, plus minus jedna spółka. L P P. No wrzucę, no. Także jest, jest ciężko. No. Może to jest mało atrakcyjne, ale z drugiej strony ja też mam portfel spółek w I K E i generalnie ja nie, nie nudzi mnie to, że mennica. Rzucimy. Nie nudzi mnie to, że one są z miesiąca na miesiąc coraz wyżej. Z, z drugiej strony właśnie mnie to... Swoją drogą powiem wam, które spółki mam, żebyście też, żeby być jakoś tam fair wobec was. Więc mnie to nie nudzi, tak? Czyli ja tutaj oczywiście narzekam, że o rany te same spółki, ale jeśli się je ma i one rosną z miesiąca na miesiąc, to to zupełnie inaczej się wtedy do tego podchodzi. I taki jest też zamysł w ogóle samego tego zestawienia, to znaczy, żeby te spółki były stabilnie rosnące z miesiąca na miesiąc, tak jak te wszystkie, no może nie Krezusy, bo Krezus ma duże, Zjazdy, jeśli chodzi o korekty, tam są zupełnie inne wartości, tam jest w górę o sto procent, w dół o pięćdziesiąt procent, więc to trzeba mieć nerwy, żeby na czymś takim grać. Ale właśnie Neuca ma małe obroty. Właśnie, żeby to po prostu sobie spokojnie rosło, tak, bo, bo mamy zarabiać pieniądze, a nie się tym wszystkim ekscytować. Myślę, że to o to chodzi. No i zobaczymy, co tu ciekawego jeszcze nam się uda wybrać. No już jest bliżej niż dalej, więc myślę, że jeśli chodzi o samo gadanie, to może to będzie nawet szybciej niż planowałem. Zastanawiam się jeszcze nad aspektem tych odwróceń, o których wspominałem zarówno dwa miesiące temu, jak i miesiąc temu, czyli to szukanie odwrócenia na dołku. <clears throat> Ponieważ jeśli mamy spółkę, może zaraz się uda taką spółeczkę trafić, która spada systematycznie od kilku miesięcy i nic się nie dzieje i, i ona spada, to w pewnym momencie próba łapania dna, kiedy wiemy, że mm, weźmy chociażby polskie jadło, czy to Poliadło, czy co, cokolwiek to jest. Jeśli widzimy, że spółkę, która w taki sposób spada i nagle gdzieś, gdzieś nam się rysuje formacja odwrócenia. Mm, doszedłem do wniosku, że w oparciu o sam wykres kupowanie akcji spółki może być trochę ryzykowne, ponieważ skoro cały szeroki rynek idzie w górę, no nie powiem, że jest hossa, ponieważ bałbym się jeszcze użyć tego słowa, natomiast rynek idzie w górę, natomiast spółka od dwóch lat spada i nagle dopiero zaczyna przejawiać jakieś oznaki, nazwijmy to delikatnego odwrócenia trendu. Tak? No to wtedy, wtedy wolałbym chyba jednak potwierdzić ten sygnał mm, jakimiś danymi fundamentalnymi. Mimo że ja jestem technikiem i teoretycznie powinien mi wykres wystarczyć, to jednak gdzieś logika z tyłu podpowiada, że w tej spółce musiałoby się coś zmienić na tyle, żeby faktycznie móc wiązać nadzieję, że to jest odwrócenie. Taki Redan na przykład z ośmiu złotych spadł na złotówkę, kiedy rynek, to są dwa lata, więc przez ostatni rok powiedzmy, on zleciał z trzech złotych poniżej złotówki, tak, czyli stracił naprawdę dużo swojej wartości, no to, to, to w spółce coś musiałoby się wydarzyć z fundamentalnego punktu widzenia, z punktu widzenia właśnie zarządzania tą spółką, jej otoczenia makroekonomicznego, żeby móc gdzieś tam kupować jej siłę na kilka lat, na taką perspektywę. Więc od formacji odwrócenia też myślę, że warto by było właśnie umiejscowić gdzieś w szerokim otoczeniu, czy makroekonomicznym. Sfinks, o tym mówię między innymi, czyli, czyli rzućmy sobie jeszcze raz okiem na Sfinksa w długiej perspektywie. Coś, co kosztowało siedemdziesiąt złotych, aktualnie zeszło poniżej złotówki.
I my wierzymy, że kupując tutaj, to się coś odmieni. Owszem, być może się odmieni, być może ja, ja nie znam zupełnie Sfinksa, poza tym, że czasami tam jadałem i jadam, jeśli to jest ta sama spółka, chyba jest, to generalnie nie wiem, co tam się mogłoby wydarzyć takiego, żeby nagle host, znaczy nagle teren, trend na akcjach tej spółki się odwrócił. Tak? Musiałoby się coś fundamentalnego zmienić, nowa strategia, nowe zarządzanie, może ktoś to kupi. Wtedy, wtedy być może w tej spółce zmieniłoby się coś na tyle dużego, żeby, żeby właśnie zaczęła się hossa z tej długo, długoletniej bessy. Więc pod kątem tego odwrócenia, które, które ostatnio graliśmy, gdybyśmy jeszcze chcieli właśnie się tym zająć, no to w zależności od tego, jak ktoś ustawia stop lossy, czy ustawi go tuż pod tymi, tymi poziomami, no to wtedy on by został przebity, czy też pod tym cieniem, wtedy by nie został przebity. No faktem jest, że ciągle w tej konsolidacji spółka się utrzymuje, więc gdybyśmy tu kupili, myślę, że można by je było ciągle trzymać. Mm, tak, to zakładamy wirtualnie, tak? Znaczy ja staram się wyobrazić sobie kilka możliwych strategii osób, które by kupiły taką spółkę, między innymi swoją, i zakładam, że ona by jeszcze mogła być w portfelu, że ten cień tutaj jeden na dole by nam spółki nie wyrzucił, więc ja ją ciągle utrzymam w portfelu z tym właśnie zastrzeżeniem, że, że trzeba pamiętać o szerokim rynku. Kurczę, żebym ja namawiał na analizę fundamentalną, to, to chyba jeszcze nie miało miejsca. Jak prowadzę tego bloga już prawie trzy lata, nie wiem w sumie ile go prowadzę, ale, ale go prowadzę już trochę, to jednak nie zdarzyło mi się namawiać na analizę fundamentalną. No ale skoro tutaj zasady logiki podpowiadają, że, że dobrze by było właśnie spojrzeć do spółki, czy tam się zmienia coś, co, co jest istotne i co rodzi nadzieję na poprawę sytuacji, no to sam wykres czasami może być troszeczkę mylący. Znaczy kwestia ustawienia stop lossa, tak? Jeśli mamy te stop lossy odpowiednio oszczędnie ustawione, odpowiednio ciasne, czy odpowiednio małe pozycje zajmujemy, no to możemy sobie pozwolić raz na jakiś czas właśnie, żeby ten stop loss nam wyleciał, wiedząc, że oczywiście w trendzie spadkowym prawdopodobieństwo, że on wyleci, jest całkiem znaczące. Mm. Wawel. <laughs> Wawel. Wawel jest śmieszny, bo pamiętam tu kiedyś, co, zaraz odszukamy sobie daty. Początek jest. To jest początek listopada, mieliśmy siedemset trzydzieści cztery, następnie początek grudnia siedemset sześćdziesiąt osiem, koniec grudnia mamy siedemset Dobrze widzę, siedemset dziewięćdziesiąt osiem. No i tak to przyjemnie wygląda. Oczywiście spółkę dodajemy, tak, i zaznaczamy, że to jest spółka nudna, bo jest nudna, a od pięciuset pięćdziesięciu do ośmiuset to jest ponad pięćdziesiąt procent wzrostu, jeśli dobrze liczę. W związku z czym no, spółki nudne też potrafią zarabiać. Także tak, no to, to podejrzewam, że jeśli to pójdzie dalej w tą stronę, to my będziemy się obracali ciągle, <laughs> haha, ciągle pośród tych samych spółek. O Zamecie też ostatnio mówiłem. Widzę, że jednak nie miałem racji, że Zamet rośnie. Ciągle będziemy mówili o tych samych spółkach. Z K M A też rośnie, czyli jednak ta korekta nie była jakoś tam silnie, silnie oddziałująca. Ok, mamy nasze spółki ulubione. Szczęśliwie jest ich trochę mniej niż ostatnio. Więc tak, Apator wyrzucamy, ponieważ w zasadzie nie mam co o niej powiedzieć. Poza tym, co mówiłem dwa miesiące temu, miesiąc temu, bodajże trzy miesiące temu, też się gdzieś to pojawiło. Aplisens to samo. Azoty też, azoty, azoty. Azoty też się pojawiały. Azoty posiadam u siebie. I nastąpiło to, o czym wspominałem od dwóch czy trzech miesięcy. To znaczy ja czekałem na to wybicie, ono nastąpiło. Azoty się tak lubią czasami poruszać takimi szybkimi zrywami w górę. Teraz właśnie coś takiego następuje tam w ciągu ostatniego, nie wiem, ile, tygodnia czy, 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 czy dwóch tygodni. No, no troszeczkę poszła w górę. W każdym razie jest ta kontynuacja trendu, której ja szukałem, w związku z czym spółkę pozostawiam się oczywiście u siebie w portfelu, z zestawienia wywalam jako spółkę, o której mówię co miesiąc, bo to, bo to o to chodzi. O Comarchu wspominałem, faktycznie od zeszłomiesięcznego zestawienia się odbił, ale jest w konsolidacji. Czy to jest odpowiedni trend długoterminowy, żeby, żeby trzymać bądź kupować, tak? Znaczy, jeśli ktoś trzyma, to już pewnie trzyma i stop lossa na razie ma dosyć bezpieczne, natomiast czy można by to było teraz kupić? Ciężko powiedzieć. No myślę, że można by to było jeszcze kupić. Ja usuwam, bo już mówiliśmy. Famur, na pewno już gdzieś to widzieliście, więc usuwam. Getinu chyba nie widzieliście, więc sobie go zostawimy. On będzie bardzo podobny do G T C. Zresztą widzicie porównanie obu wykresów, czyli nie takie swingowe, zygzakowate odwrócenie, tylko takie dosyć ciągłe, płaskim wykresem, ale znaczy płaskim jak płaskim, w każdym razie taka dosyć, dosyć wygląda na ciągłą kreskę. Jesteśmy coraz wyżej i podobnie przy G T C, który był w zeszłym miesiącu, też G T C idzie w górę. Także tutaj można przyjąć, że właśnie realizuje się ten scenariusz odwrócenia, o którym wspominałem w dzisiejszym wideo, czyli że coś się Złap, znajduje swój dołek, swój punkt najgorszy. To można nawet było jakąś formację głowy z ramionami, jeśli ktoś jest odpowiednio kreatywny. Lewe ramię, głowa, prawe ramię, linię szyi już wedle uznania, ja ich nie będę rysował, bo to nie ma żadnego sensu. Natomiast nastąpiło pewne odwrócenie, po nim następują wzrosty. Więc właśnie celem tych zabiegów szukania odwrócenia jest kupno gdzieś tutaj, nie powiem czy gdzieś tutaj, tak, i wtedy jak ruszamy z poziomu siedmiu złotych, już mamy poziom dziesięć złotych, czyli tam przez, przez powiedzmy dwa miesiące mamy około pięćdziesiąt procent, czterdzieści procent zysku. I to jest klucz tego, żeby kupić przy formacji odwrócenia, której gdzieś tam szukaliśmy poprzednio przy Sfinksie, przy Gino Rossi. Integer kropka p l, o nim też mówiłem, on rośnie. Krezus, o nim mówiłem, on rośnie, ok. L P P, o nim mówiłem, on rośnie. Mennicy nie było. I Mennica. Mennica przez pierwszy rok ostatniego dwurocza nie robiła praktycznie wiele, trochę spadała. No ale ostatni rok z poziomu dziesięć na poziom dwadzieścia trzy, bardzo zacnie. No i jest w trendzie wzrostowym. Co prawda podejrzewam, że tutaj nie są szczególnie gigantyczne wolumeny. trzy tysiące sześćset, dziesięć tysięcy, dwadzieścia tysięcy, sześć tysięcy, nawet gdzieś tam tysiąc się zdarzyło. Także tu może być jakiś problem z płynnością, no ale spółka jest w trendzie wzrostowym, czego się nie da ukryć, więc ją zostawiamy. Puławy były, Sfinks, o Sfinksie już mówiłem, możemy go zostawić, bo jeszcze się formacja, nazwijmy to, nie zanegowała. O Wawelu mówiłem. Zamet. O Zamecie mówiliśmy w tym momencie. Ja obstawiałem, że tutaj ryzyko kupna jest zbyt wysokie, bądź, bądź wysokie. Okazuje się, że poszliśmy w górę, mimo że z korektami intradayowymi dosyć znacznymi. Widzimy zdecydowany wzrost mm, obrotów, jeśli chodzi o daną spółkę, więc prawdopodobnie coś tam się wydarzyło, jakieś, jakieś fundamentalne wiadomości poszły, że to, że to tak szybuje w górę. Czy to jest dobry moment do kupna? Myślę, że można by było zaryzykować pod trend wzrostowy i pod ten poziom, który tutaj był. Zobaczymy, czy to jest jakiś poziom okrągły. No nazwijmy go dwa pięćdziesiąt, dwa sześćdziesiąt. W tym zakresie można by było upatrywać tutaj wsparcia. Także jeśli ktoś wierzy, że to wsparcie się utrzyma, że ten trend wzrostowy jest odpowiedni, a z perspektywy ostatnich, ostatnich, to jest ostatni rok, ze złote osiemnaście na dwa pięćdziesiąt. No to jest już trend wzrostowy. Nie da się ukryć. Także myślę, że to można zostawić. No i Z K M, o której też już mówiłem.
która swoją korektę przeżyła tutaj. Ja z racji tej korekty ją trochę spisałem na straty, przyznam szczerze, ale ona się broni, bo ciągle idzie w górę. Więc prawdopodobnie po prostu to było odreagowanie emocji, spółka jest fundamentalnie zdrowa, być może jakieś dobre wiadomości publikuje, także to zostawiamy. Ok, i z czym zostaliśmy? Z Getinem, który jest nowy, G T C, które już było w zeszłym zestawieniu, menu, czyli tak, to co, znaczy tak, ja sobie swobodnie pousuwam, ponieważ macie wideo, więc możecie sobie swobodnie zatrzymywać, cofać, wracać i odtwarzać. O, Getin i Mennica to są dwie spółki, których nie pamiętam, żeby się pojawiły w poprzednim zestawieniu, bądź w trzech ostatnich zestawieniach. To są jedyne dwie nowe spółki, które nam doszły do zestawienia. Co to oznacza? To oznacza jedno, że moje wideo są ciągle nudne, ponieważ ja mówię ciągle o tych samych spółkach. Ale oznacza też drugie, że te spółki, o których ja mówię, ciągle wyglądają dobrze, ciągle zarabiają, ciągle pokazują, że mogą się utrzymać bądź że utrzymują się w trendzie wzrostowym. Więc jeśli tak jak ja patrzycie na te spółki, przynajmniej teraz z perspektywy konta I K E, to ja bym takich spółek właśnie szukał. Czyli spółki, które nie robią wiele poza tym, że sobie rosną. Czy one rosną o dwadzieścia procent rocznie, czy o pięćdziesiąt procent, czy o sto procent rocznie, bo przecież takie spółki widzieliśmy, to jest mniejsza kwestia. W każdym razie spółki w trendzie mają swój potencjał. Pamiętamy, że oczywiście jesteśmy po dwóch miesiącach dynamicznych wzrostów, w związku z czym ryzyko korekty oceniam właśnie dosyć wysoko. No ale co, no, no, no to rośnie, to rośnie, wszystko rośnie. <laughs> Więc pozostaje nam sobie życzyć, żeby cały przyszły rok był taki jak końcówka, jak ostatnie dwa miesiące dwa tysiące dwunastego. No i co? Ja Wam życzę wszystkiego dobrego. Zarówno mam nadzieję, że w tym roku zarobiliście, jak i że zarobicie w przyszłym roku. Jeśli uważacie, że warto dać łapę, dajcie łapę. Jeśli uważacie, że warto się tym wideo gdzieś podzielić, ja Wam będę bardzo wdzięczny, ponieważ mi też pomaga, że Was jest więcej. A z głosów różnych czytelników, którzy mówią, że wow, odkryłem Twojego bloga, jest fajny, wnoszę, że jeszcze część osób może go nie znać, więc jeśli uważacie, że jest fajnie, to się nim podzielcie. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego w nowym roku. Uważajcie w Sylwestra, żeby <laughs> nie mieć złych wspomnień, bo to może zepsuć cały następny rok. Pozdrawiam, do usłyszenia. Humanista na giełdzie Radek Chodkowski.